Witajcie widzowie w nowej serii. Serii filmów z Azji. Za nami tysiące kilometrów i kilkanaście godzin w podróży, aby na swój sposób odkrywać Hongkong.
Dzień dobry. Pierwszy dzień w Hongkongu. Wczoraj przylecieliśmy, ale już nie mieliśmy siły na nic, więc tylko zaczekowaliśmy się w naszym pokoju, który jest takim typowym, malutkim, z łazienką, gdzie woda leci na wszystko, ale wystarczająco w zasadzie, bo w tych pokojach nie będziemy spędzali aż tyle czasu. No a nasza okolica wygląda z noclegu mniej więcej tak. Jedyne, co wczoraj jeszcze załatwiliśmy ciekawego, no to załatwiliśmy taką miejską kartę Octopus, którą możemy płacić w komunikacji miejskiej, w sklepach. Depozyt pięćdziesiąt hongkońskich dolarów i sto pięćdziesiąt już mamy na nim. Wczoraj dojechaliśmy za trzydzieści trzy dolary tutaj na nocleg, około godzinki od lotniska. dziesiąta zero osiem. W Polsce jest godzina czwarta w tej chwili, bo mamy sześć godzin różnicy. Plan na dzisiaj to góry. Myślę, że zanim spotkamy się na szlaku, to powiemy coś na temat jedzonka, bo właśnie idziemy na śniadanie. Tam właśnie znajduje się nasz blok, w którym znajduje się nasz hostel. To, co od razu rzuca się w oczy, to to, że jest tutaj dużo kontrastów, czyli właśnie luksusowy hotel plus taki odrapany budynek, w jakim śpimy. Jedzonko też jest różnorakie, od wykwintnej restauracji po właśnie street food, w którym Rafał właśnie zamawia jedzonko. Bierzemy sobie ryżowe nudle, yy, makaron, sok ze smoczego owocu. No i robimy sobie śniadanko.
Bądźcie przygotowani na to, że w wielu miejscach nie zapłacicie kartą. Już prędzej rozliczycie się oktopusem, a najlepiej mieć ze sobą gotówkę.
No ale na pewno jest barwnie, czyli coś, co zdecydowanie kojarzyło mi się z Azją. Mnóstwo jakichś kolorowych banerów, napisów, tych znaczków. Jest zwykły sklep, zwykłe rzeczy, ale on jest tak barwny i tak kolorowy, że no naprawdę robi niesamowite wrażenie. A teraz znajdujemy się w Kowloon Parku, czyli powiedzmy takim Central Parku Hongkongu i właśnie przyszliśmy tutaj na śniadanko. Górują nad nami te potężne e, wieżowce, drapacze chmur, co też robi ciekawe wrażenie takiego właśnie kontrastu z tej styczności miasta z naturą, która się przeplata. Zobaczcie, jak pięknie.
Gaj bambusowy.
Wystarczy tego nagrywania, tego gadania, bo tutaj jedzą. Siedzą i jedzą. I zobaczmy, co tam jedzą ciekawego, co dobrego. Robimy unboxing.
Smażony makaron ryżowy i dwa patyczki. Jeden mięsny z kurczaka i drugi mięsny z wołowiną. Do picia mamy soczek z, ze smoczego owocu.
Pyszny.
Dobre, bo znaczy, że nie ma
Ciekawy smak.
Po pierwszym posiłku złapaliśmy busa i ruszyliśmy w kierunku naszego dzisiejszego celu, czyli w góry.
Za sześć czterdzieści dolarów hongkońskich, czyli jakieś trzy dwadzieścia złotego mniej więcej, mamy godzinny przejazd autobusem w specjalnej loży. E, otóż jedziemy takim piętrowym autobusem, coś takiego jak jedzie przed nami.
Siemka.
Rafał tam już bawi się GoPro. No i obserwujemy miasto.
Dokładniej mówiąc, postanowiliśmy zdobyć Lion Rock. Oglądajcie kolejny odcinek, by przekonać się, jak wyglądało przedzieranie przez dżunglę w tej wilgotności i temperaturze. Wyobraźcie sobie, że w miejscu obecnej aglomeracji Hongkongu jeszcze dwieście lat temu znajdowała się wioska rybacka. Zresztą takie widoki i domy na palach możecie zwiedzać i dzisiaj. Przykładem jest Tai O na wyspie Lantau. Przez kolejne lata, zwłaszcza w dwudziestym wieku, wpływ na Hongkong miały Japonia, Chiny i Wielka Brytania. Ostatecznie Hongkong posiada pełną samodzielność, z wyjątkiem polityki zagranicznej i sił zbrojnych. Mimo to jest zależny od Chin. Widać to na przykładzie wywieszonych flag, gdzie chińskie zawsze są większe oraz wiszą wyżej. Drobna symbolika, ale dająca do zrozumienia, kto tu tak naprawdę rządzi. Przez sto pięćdziesiąt pięć lat Hongkong był brytyjski. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy był rokiem, w którym Chiny powiedziały: oddajcie, co pożyczyliście. Dlatego też oficjalnymi językami Hongkongu są właśnie chiński, no i angielski. Stąd nie powinniście mieć problemu z porozumieniem się z lokalsami. Już samo to, że jest to ogromne zagłębie biznesowe, no i przyjeżdża tu też sporo turystów, powoduje, że jest to obszar tourist friendly. Oglądajcie kolejne odcinki i vlogi, a w nich więcej, głośniej, smaczniej i bardziej kolorowo. Do zobaczenia!
Bierzemy sobie ryżowe nudle, e, makaron, smok z... E, Boże, e, sos, e, Boże, co ja mówię w ogóle? Sok ze smoczego owocu, to <laughs> chciałem powiedzieć. E, no i robimy sobie śniadanko.